Glinoludy z Bolesławca były jedną z kilku atrakcji czwartej edycji Pszczyńskiego Festiwalu Ceramiki. Grupa artystyczna z Dolnego Śląska nie szczędziła gliny na mieszkańców Pszczyny, którzy podobnie jak w ubiegłym roku chętnie brali udział w tegorocznej gliniadzie.
Znaczy, geneza glinoludów zapoczątkowała się w Bolesławcu. Święto ceramiki, no to trzeba było jakoś uczcić tego na to, że padła po prostu hasło, że wszyscy jesteśmy z tej samej gliny, no i sprzedaje się do tej pory, kurczę, jest to bardzo fajna zabawa, można fajnie się utekłać w glinie, jest to fajne dla cery, no i zanikają po prostu różnice między jedną grupą społeczną i drugą.
Kto tak naprawdę może zostać glinoludem?
Kto może zostać glinoludem? Glinoludem może być każdy. Od najmniejszego dzieciątka w wieku, mieliśmy najmłodszego do tej pory glinoluda w wieku pół roku, a najstarszy, no to o wiek nie pytaliśmy, ale widać, że swoje lata też ma.
Jak się czujecie w glinianej skórze?
E, to bardzo fajnie chłodzi, e, tylko że już odpada ode mnie. Chyba będę musiała się jeszcze raz glinić.
Na glinoludach jest najlepiej, dlatego że można się uglinić i można wygrać bardzo fajną nagrodę.
Jest mi sztywno trochę, ale bardzo fajnie, tak komfortowa sytuacja.
A jak się czujecie w tej glinie?
Ciasno. Bardzo fajnie, tylko trochę uginają się yy, kończyny.
Y, troszkę ta glina właśnie odpada, ale to tylko troszkę tak boli, ale można się przyzwyczaić.
Dzisiaj finałem tej akcji będzie parada, tak?
Owszem, będzie parada, na której wszyscy ruszymy z uśmiechem na twarzy, pokażemy, jaka to jest wspaniała atrakcja, jaka to jest wspaniała energia. No i co mamy najlepszego w środku.
Zarówno miejscowe, jak i przyjezdne glinoludy wykonały rundkę po rynku i udały się do parku zamkowego, gdzie wybrano króla i królową gliniady. Tymczasem nieopodal dawnej rezydencji księżnej Daisy dwóch artystów kończyło makietę zamku wykonaną w stu procentach z gliny.
Panowie, patrząc na te detale, które widać na makiecie, włożyliście strasznie dużo pracy.
No, staraliśmy się odtworzyć jak najwierniej. No, dobrze, jeżeli to tak jest widoczne.
Trzy dni lepiliśmy to. Trzy dni lepiliśmy, a Darek tak powiedział, że jak najbardziej odtworzyć, ale w tym czasie, który był możliwy, no, czyli w pół dnia musieliśmy pracować nad szczegółami, czyli to jest dość mało, a tych szczegółów to macie tutaj bardzo dużo.
Tak.
Niemożliwe jest ulepienie w, w ciągu trzech dni. Tutaj jest około czterysta kilogramów masy szamotowej, którą przerobiliśmy w ciągu trzech dni. I tę masę w ciągu paru godzin wy, wysuszyć, by jak widać nic nie popękało. To jest, uważam, że to jest jeden z pierwszych takich działań. Ja nie znam nikogo, kto coś takiego zrobił.
Kolejny festiwal ceramiki już za nami. Jeśli ktoś dopiero po publikacji naszego materiału zapragnął wziąć udział w imprezie i zostać glinoludem, nic straconego. Artystom z Bolesławca tak spodobało się nasze miasto, że za rok na pewno przyjadą. Innych atrakcji również nie powinno zabraknąć. Zatem do zobaczenia za rok.